Nikt chyba nie ma wątpliwości, że gwiazda tegorocznego rajdu Monte Carlo jest tylko jedna. Oliver Solberg dokonuje niemalże cudów, bo jak inaczej można wytłumaczyć to, że wypadł z trasy na dwunastym odcinku specjalnym i to dosyć głęboko, a i tak go wygrał. Na dodatek nie było większych uszkodzeń. Mniej szczęścia tego dnia mieli Thierry Neuville oraz Martin Wydaeghe. Belgowie już od dłuższej chwili byli daleko za Adrianem Fourmaux na piątym miejscu, ale piruety najpierw na odcinku górskim, a potem w Monte Carlo, gdzie padało i to dosyć ulewnie, nie pomagały. Sebastian Ogier i Vincent Landais wciąż toczą bój o drugie miejsce. Co prawda dziewięciokrotny mistrz świata jest daleki od zachwytów nad swoją sytuacją, to wciąż ma szansę pokonać swojego głównego rywala z zeszłego roku. Elfyn Evans ze Scottem Martinem idą spać, zajmując drugie miejsce. Na ostatnim dłuższym O S-ie dnia znacząco powiększyli swoją przewagę. Zapas Olivera Solberga i Elliota Edmondsona stopniał do poniżej minuty na ulicach Monte Carlo, ale nie ma wątpliwości, kto jest w najlepszej sytuacji przed wielkim finałem rajdu. Dzień bez większych przygód zaliczyli Jarosław Kołtun i Ireneusz Pleskot. Pewnie utrzymują się w pierwszej dziesiątce kategorii W R C dwa. Tylko osiem i osiem dziesiątych sekundy dzielą Błażeja Gazdę z Michałem Jurgałą od pierwszego miejsca w stawce Rally trzy. Do pokonania zostały już tylko trzy odcinki specjalne.